Together we would have been like gods.
Znowu my.
Znowu my. My dwaj. Torinbur i Mr. X z Castcrafta.
Tak.
Widzisz, jak sprytnie wplotłem?
But he has made sure
A potem to pięknie zepsułem?
Sprytnie, sprytnie.
always be enemies.
Tak.
Jestem wspaniały.
Filled with distrust, with
Obydwoje jesteśmy.
<laughs>
fear.
Jezus Maria. Miałem się leczyć.
Każda część zaczyna się czymś podobnym. Takim filmikiem. Podobnym.
Gdy jasno staje się stawka tej gry, nieufność braci rośnie. Brzmi trochę jak Yoda.
Tak. Brzmi trochę jak złote myśli jakiegoś chińskiego myśliciela. Złote myśli Sun Tzu na przykład.
Tak, tak.
Just like old times, brother. Crammed together with no privacy, wanting to rip each other's heads off.
Ej!
Ja jestem psychiczny.
Rats in a cage.
Ja mogę robić, co chcę.
Mother is calling us to her side to witness the moment, to share in the power, and
Gdzie my w ogóle lecimy, czym i dlaczego i jak?
W sumie to dobre pytanie.
you want to stop her?
A, pod koniec poprzedniego filmiku byłeś zapakowany do czegoś takiego.
We have more than one option here, you know. We have to think about things as a family.
A czemu lecimy w formacji i gdzie, i czym, i jak?
Tam. Przed siebie.
I was afraid of this. The energy surges are messing with the navigation systems.
Pointman nagle jest niezadowolony chyba z towarzystwa Fettela.
Pods are crashing everywhere. I'm gonna try and land you on the bridge to Port Authority.
O, popsuło się.
You're gonna have to do some walking.
A, bo to...
Sorry, it's the best I can do.
No zobacz, teraz to ty patrzysz z moich oczu.
This is our moment, brother. This is where we must stand together.
Trochę.
If you stand against me, well, it's ugly business killing a sibling, but you know all about that, don't you? Can you do it again?
Będziemy pod koniec ze sobą walczyć?
Prawie na pewno tak.
Okej.
This is not going to be a smooth ride.
Co będzie, jak odmówimy i...
No shit, Sherlock! Proszę.
Ej, boom again. Widziałeś, to było fajne. Rozbiliśmy się na moście i dookoła nie było absolutnie nic.
Tak.
Chmury.
That must have been quite painful, brother. <laughs>
Nadal nie wiem, czym ja jestem jakimś psychicznym konstruktem w sumie. Nie mogę się od ciebie zbytnio oddalić, bo mi się psuje wizja. Chodź.
Bo jesteś do mnie jakoś przy ten. Jestem tuż za tobą.
Chodź szybciej.
Dosłownie blokowałem się na twoim modelu.
Następnym razem możesz się metaforycznie blokować na moim modelu. O, zwłoki.
Chyba się poruszyły, bo był ten.
Jerry.
Bo był dźwięk.
Okej.
No nie widziałem.
Dźwięk był taki głośny, że aż się poruszyły.
Przebiegłem obok.
Ty znowu nie masz broni. Przestań gubić swój pistolet. Nie masz broni, okej.
Już, o.
Dobrze. Przestań gubić swoją broń.
Bo...
Dbaj o swoją broń bardziej. Nie wiem, przywiąż sobie sznurkiem jakimś do siebie czy coś.
Nie. <laughs> Tutaj.
To na serio.
Coś zjadło tego... Nadal go ciągnie.
To z ciebie za super żołnierz.
I zniknęło.
Jeśli cały czas gubisz swoją spluwę.
Nie wiem, ale coś zjada ludzików. Nie wiem, czy to widzisz.
Tak, widzę. Widzę, widzę. Tutaj. To pewnie coś strasznego. Dzieje się coś strasznego. O, platformówka.
Ta, jeszcze quick time eventy i będzie wszystko.
A. Chodź tu, chodź tu, bo zaraz znowu mnie cofnie. I znowu będę musiał skakać po tych głupich wagonach.
Idę, idę.
Głupie wagony. Jakiś postprocessing mnie atakuje.
<laughs>
Naprawdę, jest mi czerwono. Później jakieś błyski.
No wiem.
O, jakieś stingery dźwiękowe. O, ten mega super teleportujący się koleś był przypadkiem martwy? Ten taki, wiesz, taki długo, no, długo.
Nie wiem, ale tu jest ten taki, wiesz.
Ej no. Ja chcę go przejąć. Mogę przejąć.
Nie możesz, bo on zaraz zginie i byś zginął, jakbyś go przejął.
Au.
Jest nieprzejmowalny.
Okej. Dzięki, F.E.A.R. Przynajmniej tyle.
Wybieraj swoje cele.
Tak. Przynajmniej tyle dla mnie zrobiłeś. Nie dałeś mi się przeteleportować i zginąć.
Gdzie mamy iść?
Chodź.
A, tam mamy iść.
Tutaj na górę. No, tego mogę sobie wziąć. Podoba mi się, strasznie mi się podoba ten dźwięk, który Fettel z siebie wydaje po przejęciu.
<laughs> Nawet nie będę próbował.
To nawet nie jest śmiech, to taki <laughs> taki jakby śmieszek.
Podoba mi się, jak stoję w osłonie i mnie rozbijają. Mnie zabijają bardzo szybko. Puść mnie, osłono! Puść! To jest wkurzające. Trzeba naprawdę ładne 3 sekundy trzymać przycisk, żeby cię puściła.
To się dopiero nazywa przyklejenie do osłony. O, znowu coś. Znowu coś. Zawsze coś z tą armą. Zawsze coś. Chyba tędy. Przypomina mi się jakiś Left 4 Dead znowu. Tak swoją drogą zauważyłeś, że we wszystkich produkcjach, czy tam we wszystkich dziełach fikcji, nie wiem, jak to ładnie powiedzieć po polsku.
W ogóle tam są jakieś górki.
Chodź.
Próbuję ogarnąć, co jest na horyzoncie.
Okej.
Ja tam nic nie widzę.
Skybox, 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 wszędzie skybox.
Tak. To jest brzydki skybox.
Ale woda jest ładna.
Woda jest...
Dosyć. No dobra, te efekty cząsteczkowe są...
Widziałem ładniejsze.
Aj. Dobra. Już nie są. Wystarczyło popatrzeć na nią dłużej niż 5 sekund.
W każdym razie we wszystkich utworach, w sensie grach i tak dalej.
Jezu, jakie skakanie przez geometrię. Oh.
Daj mi skończyć.
Przepraszam. Wróciliśmy się chyba.
No. Tak, wróciliśmy. We wszystkich utworach z zombimi jakieś 30 dni po apokalipsie wszystko wygląda mniej więcej tak. Nie masz takiego wrażenia? Nie zauważyłeś tego?
No, tak. Mniej więcej.
Dziwne, nie? Nie jest to dla ciebie troszkę dziwne?
Nie wiem. Jest dla mnie to normalne.
Zombie...
W sensie tak to wygląda, no.
Okej. Tak, przyzwyczaiłem się.
Tak. Tak mnie już nauczyli, że tak to ma wyglądać.
Ale dlaczego zombie rujnują mosty i tak dalej?
You appear to have poked the anthill with a
Mów coś.
Nie wiem.
stick.
Nie, nic do powiedzenia. Chcę iść dalej.
Powinieneś.
Jest nudne.
Tak. Ja chcę po prostu skończyć tę grę.
<laughs> Tak, dokładnie. Może puścimy tylko cutscenki do końca. Ty, one mocno biją. Gdzie jesteś?
Tak, z przodu. Znalazłem drugiego, trzeciego, czy tam któregoś.
Okej.
Chodź.
Idę, idę.
Tam jest ich więcej.
Mało amunicji.
A, tu jest ich więcej. Tak, tak. Zawsze jest taki problem z jakimiś potworasami w grach.
Tak, zaczyna się walka z... Ale nie, tutaj leży pełno broni dookoła.
No. No, tyle dobrego. Tak. Dobra, będę cię buffował. Masz buffa.
Loading.
Au. Tylko że one teraz zaczęły mnie bić. Myślałem, że będziesz naszym tankiem.
Jezu, ile one... No, wiesz, ile one z shotgunów pocisków łapią?
<laughs> Patrz na niego, jak go podniosę. Nie, teraz jest normalnie, bo poprzednim razem wykonywał jakiś taki dziwny ruch.
Bo przy siatce.
No, tak. Chyba tak.
Chyba tędy. Jest oświetlony i w ogóle.
Tędy. Tędy.
Okej, czyli jednak dalej.
A, ale nie wiem.
Jest dziura.
Tutaj też jest, tam też jest. W sumie. Możesz mieć rację.
Nie. Dalej w tym samym kierunku trzeba iść. O, otworzyło się, jak miło.
Okej. Solidnie wykonane metro. Nadal działa.
Mhm. Tak jest.
Nawet tak apokalipsa go nie powstrzyma. Powinni to zamieścić w swojej ulotce w sumie.
Ej, nie podzieliłeś się.
A teraz gdzie? Tak? Ojej.
Nie wiem.
Na dół?
Możemy... Nie wiem.
Nie, nie, nie wygląda mądrze. To wygląda jak insta śmierć.
<laughs> Tak, może tu. Nie. Tutaj.
O, tu na górę.
Mhm.
Zapisywanie. Będzie walka! O, fuck me.
Tak, znowu jest ten dupek. Tylko nie on. Tak.
Jezus Maria.
Coś wybuchło i nic nie widzę. A, znowu nic nie widzę. Okej.
Gdzie on jest? Tam jest.
Nie wiem.
Tam skąd laser. Na górze na...
Aha. Żałuję trochę, że nie jestem sobą. Teraz może bym go mógł przejąć.
Nie, bo ma tarczę.
Jakbym... No ale zaraz nie będzie miał. Mi się... Zaraz...
Fuck, zabili mnie. To jest pełno tych.
Okej.
Tych się zespawnowało nagle.
Jest.
Dobra, chyba jest w miarę czysto.
Tak, poza tym kolesiem z laserowym spawno działem.
No tak, no.
Może pójdźmy dalej i go zignorujmy, co?
Nie możemy, musimy go zabić, żeby się przejście otworzyło.
Nie, pewnie. Tak, pewnie właśnie coś takiego. Spodziewałbym się czegoś takiego.
Już nie ma tarczy przynajmniej.
Okej.
Już jest tylko przerośniętym, powiększonym modelem tego, z czym walczymy na co dzień.
<laughs> To brzmi jak dobry plan moim zdaniem. A pomyśl, ile pieniędzy można by zaoszczędzić, gdyby wszyscy przeciwnicy byli tylko wariantami wielkościowymi tego samego modelu.
<laughs> Tak, im bardziej pospolity, to tym mniejszy.
<laughs> Tym mniejszy.
<laughs>
I standardowi przeciwnicy mieliby tak w pół metra wysokości.
Tak, i takie śmieszne, cienkie głosiki.
<laughs> Tak, włosy też można było przeskalować.
Czy tam jest mech?
Prawdopodobnie.
Czy on jest zamknięty tarczą i nie mogę do niego wsiąść jeszcze? Ja chcę.
Prawdopodobnie. Brzmi prawdopodobnie. Brzmi jak design Feara trzeciego.
Shit, shit, shit.
Tak. Tylko nie mów mi, że właśnie umierasz.
Oni się non stop w tych samych miejscach ten.
Okej.
Sorry.
Nie, poczekaj. Spoko. Fuck. Skończyły mi się dusze. Co ja z tym zrobię?
Trzeba najpierw go zabić, potem nam go odblokuje mecha.
Fuck. Dużo ich tu... A właśnie. Trochę się tego spodziewałem.
Gość nie ma tarczy, możesz spróbować go przejąć na przykład.
Ej, leżę, leżę, leżę.
Okej, ja też.
Okej. To głupio, to głupio.
No bo oni cię dźgają przez ścianę.
Zostańmy tam na górze, tam jest dobre miejsce.
Ja go praktycznie zabiłem. Tego gościa dużego.
Okej. Dzieliło mnie. Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. Muszę się zregenerować. No gdzież można tutaj być?
No dobra, i co z tego?
Ty. Ja tu zostaję.
Dobrze.
Ale teraz tego gościa nawet nie widać, gdzie on jest.
Tam, z tyłu, za domkiem, czy coś takiego.
No właśnie, za. I nic mu nie może zrobić.
No w sumie trochę nie za dobrze. Trochę nie za dobrze.
No jest w środku.
W środku czy z tyłu?
W środku, w środku. To jest fajne, że on się powoli rozgrzewa z tym swoim laserowym działkiem.
A, okej.
Osłania mi tylko plecy przed minionami.
Okay. Fuck. Tak, zrobiłbym tak. Tyle, że mam minionów na własnych plecach. Się spawnują zaraz za mną.
Okej.
Ale mogę ich na szczęście dusić niczym Lord Vader.
Gość już nie ma tarczy, więc...
I odstrzelać im głowy. Lord Vader tego nie robił, ale gdyby to robił, to byłby całkiem fajniejszy.
Zabiłem go.
Zauważ.
Jakby co robił? Jakby ostrzeliwał głowy ludziom?
<laughs> Tak. Najpierw ich dusił, a później odstrzeliwał im głowy magicznymi pociskami. Czy to nie byłoby złodupne?
<laughs> Ech. Czy teraz mogę zniszczyć ten generator? Nie, mam laser, który przecina wszystko.
A, taki mech. Poza niektórymi rzeczami. Poza... Au. Laser, który przecina wszystko poza tymi, że...
Oprócz kabli.
<laughs> Tak, laser, który przecina wszystko poza tymi rzeczami, których nie można przeciąć. Próbowałem nożem, ale nie, nożem też się nie da.
He.
Okej.
<laughs>
<laughs> Napisz coś fajnego. Narysuj penisa.
Ach. <laughs> A to zobacz, zostaje nawet czarny ślad, więc...
Okej.
Jakie kwadratowe.
<laughs>
<laughs>
Elegancko.
Oh.
Najlepsza rzecz w tej grze. Dotychczas.
Rysowanie tym laserem.
A, tak. Już. Masz. Specjalnie dla ciebie.
Dziękuję.
Zepsułem twojego penisa. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało.
<laughs> Jaki rozciągnięty, zobacz. Z perspektywy.
Tak, widzę. Masz mecha.
Już, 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 już. Mało amunicji. Chyba z tyłu się do niego wsiada.
Nie masz mecha. Może.
Tak.
Tak. Okej.
O, i nawet się otworzył ten.
U mnie to wyglądają... Tak, most. To był jeden przycisk do wszystkiego.
Nie.
Otwiera mosty, wyłącza pola siłowe, uruchamia mechy.
Ups.
No próbuję stąd się wydostać, ale to idzie powoli.
Chodź tu. Chodź tu.
No biegnę. Mech jest wolny, naprawdę.
Okej. Okej. Wiesz, jaki upierdliwy filtr mi się włącza, jak jesteś daleko? Bardzo upierdliwy. Taki mega kontrastowy czarno-biały. Czekaj chwilę. Czekaj, czekaj, nie zabijaj go.
<laughs>
Mniej więcej coś takiego słyszę za każdym razem, jak przyjmuję koleś.
Wiem, słyszałem to gdzieś tam na początku.
No.
A tu masz drugiego mecha.
Tak? Chcę go!
<laughs>
Ciekaw jestem, czy ma... Jak się w nim wycielę, to co? Mogę go używać?
Nie wiem.
Mogę go używać, jak jestem niewcielony? Pewnie nie.
Pewnie tak.
Ui! Idę w lewo.
Uuu, on ma inną spację.
Okej. Okej. Ma super stomp!
Tak. Szkoda, że nie może podskoczyć i tak, wiesz, walnąć dwiema nogami, jak w jakimś kroku czy coś.
Tak. Albo w Dragon Ballu jakimś. O, mam przybliżenie. O, i przybliżenie mi wykrywa wrogów.
Tak, masz loka.
Uuu.
Oh shit.
Mogę te rakiety jakoś użyć?
Helikopter. Dude, helikopter.
Jak mogę użyć rakiet?
Nie wiem, bij helikopter.
Dobra. O, użyję rakiet.
Możesz! G!
Jak? To ja?
Granatem! Granata!
Okej. Okej, faktycznie. A masz!
Ucieka! <laughs>
Okej, idziemy dalej.
Tak jest. Nic nas nie powstrzyma. Znaczy powstrzyma nasza cutscenka, która nam zabierze mechy.
Tak. Albo ewentualnie jakaś nieprzechodzalne miejsce. Co to za dźwięk?
Zgadnij.
Okej. Myślałem, że jakieś dzieci z tego, z placu zabaw cię słychać.
Teraz sobie wyobraziłem ten.
O.
Teraz sobie <laughs> Tak! <laughs>
Tak to brzmiało, naprawdę.
Okej. Teraz sobie wyobraziłem ten. Jak to nagrywali.
O, mech. Jak?
No. Chcieli jakąś dziewczynkę zmusić do jęczenia.
Okej. Nie, podejrzewam, że to nie była prawdziwa dziewczynka.
Teraz nie wydają się być takie groźne.
Tak. Są mniejsze od nas.
O, helikopter wrócił. Zobacz, jak go szybko naprawili.
<laughs> Może to inny.
To inny. To inny. O, to jest z tyłu.
No zaraz, mam critical.
Został.
Au. A, to dlatego mam critical, bo zaraz się rozlecę. Myślałem, że mam tylko ten. Mogę wysiąść i go naprawić.
<laughs> To nie Planet Side.
No.
O, dobra, ładuje się.
Tak.
To spoko. Sam się naprawia.
Au, on mnie zaraz zabije!
Bo ma spawarkę. A, cholera. Nie to chciałem.
Zabij go.
Już.
Ja mam 0 hapa. Zalecana ewakuacja.
To się... Poczekaj. Czekaj, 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 czekaj. Stop.
Awaryjne wyłączenie.
Okej.
Wyrzuciło mnie z mecha.
Okay.
Nie pomogłeś. On się naprawi sam?
Nie sądzę.
Naprawił się sam chyba. Tak, już naprawił się.
Tak, okej.
Tak, to jest tylko kwestia tego, że musisz przeżyć chwilę. Nie rzucicie. Kontrol, aby włączyć tarczę.
Zobacz, tam się coś dzieje.
Okej.
A faktycznie.
Tarczę masz kontrolem.
A.
Nie, szkoda, że tylko nie wiedziałem chwilę wcześniej.
No.
Tam jest oko army, czy tam... To prawdopodobnie jest coś innego.
Tak. To jest oko Saurona, oczywiście. Ej no, rakiety mi się wyłączyły. Zauważyłeś, że te rakiety się regenerują?
No bo tam jest taki mały ten, klon, jak z tymi nożami, wiesz.
Jak z nożami.
Tak. Opracowali tą technologię do innych.
<laughs> Tak. Może nóż to był prototyp po prostu. To zaczęli od małych rzeczy. Też w sumie pociski do jakiegoś karabinu są mniejsze niż noże. Ale... Jedyne, co mi się nie podoba, to szybkość tego mecha. Jest bardzo umiarkowana.
I nie
Tak, też próbuję podskoczyć.
Tak.
Przed tobą. Sorry. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Że cię strzeliłem. Odczułeś to w ogóle jakoś?
Nie, nie bardzo.
Okej. Bo dostałeś z rakiet.
<laughs> Okej. Okay.
Tak.
<laughs> Bo za wolno jest.
<laughs>
O, zobaczcie, już jest jej więcej.
Tak, wiem. Tak?
No, to nie był jeden. To było parę nałożonych krzyków.
No nie. Może się przeteleportowała z przyszłości, żeby krzyknąć ze sobą razem.
<laughs> Uuu.
Nie wiem.
Ha. Kopter. Ja mam nadzieję, że nie spadnę z tego, z mostu, bo tak idę na ślepo strzelając. O, dwa!
No, drugi helikopter. No właśnie. Tak swoją drogą zastanawiam się, czy lufy karabinu powinny się rozgrzewać do 700 stopni. Mam wrażenie, że niekoniecznie.
Oni na pewno sprawdzili takie rzeczy, zanim wprowadzili to do gry, jestem pewien.
Tak. Na pewno. Na pewno.
<laughs>
Ta gra jest realistyczna jak Call of Duty.
O kurczę, uniknął moich rakiet.
A to drań. Ma jakieś flary?
Ja zaraz padnę.
No zaraz, ja też. W sensie, o właśnie. No dobra. A, w samą porę. Przed nami.
Czy ta tarcza wydaje taki dziwny dźwięk?
Celownik mi się zepsuł. Nie wiem.
By the way, te piksele to jest wyświetlacz mecha, nie, nie mój.
Wiem, wiem.
Wiem, że ty wiesz. A ta tarcza wydaje głupi dźwięk. Słyszysz to?
Nie.
Jakby jakieś dzieci.
Okej. Jak więcej dzieci. Wszystko w tej grze brzmi jak dzieci.
Albo jakiś... <laughs> Tak. Weź włącz tarczę, tylko nie chodź w tym momencie. Zatrzymaj się i włącz tarczę.
Faktycznie.
<laughs>
Coś w tym jest.
O, jest chyba nieprzebywalna bariera.
Bariera?
Jest ciężko przejść Nie.
Nie. Jest ciężko przebywalna, ewentualnie. Co najwyżej. Czekaj, tam do nas rakietnicy strzela. Zdeptałbym go.
Możesz.
O! Okej.
<laughs>
To go eksploduje. Depnięcie w ziemię. Też się zastanawiałem, jak to ma działać, to depnięcie w ziemię. Znaczy teraz się zastanawiam w zasadzie. Też się zastanawiałem, jak w różnych grach to ma działać.
To były beczki z wodą, one się paliły.
Okej.
<laughs> Znalazłem płonące beczki z wodą. O, to jest mech, zapasowy mech.
Ta woda? Aha. Jeśli woda się pali, to znaczy niezbyt czysta. Takie jest moje doświadczenie.
<laughs> Możesz wziąć zapasowego, bo twój się trochę pali. Zresztą trzeba wysiąść.
Nie, tam.
I otworzyć most.
Się wysiada z tego sprzętu. Okej, E.
Zgadnij. No.
Okej.
Tu gdzieś się coś wydarzy. O, tu jest gość. Hello.
Strasznie zatwardziały ten koleś.
Tak, tak. Ich trzeba trochę przypiekać.
<laughs>
No, mówiłem, teraz się zespawnowali oczywiście, jak wyszliśmy do mecha. Nie, oni tu są w środku, tak.
A, to była ładna akcja. Widziałeś tę ładną akcję?
Mi się nie podobało.
Mi się podobało.
Nie, co, odbiłeś granat?
Nie, wrzuciłem mu granat, ale go zagotowałem długo. Także prawie mi wybuchł w ręku. O.
Hello. A, wezmę sobie na przyszłość.
Następny przycisk do otwierania mostu.
Mhm.
No są chyba takie same.
Teraz będziesz miał trudny wybór. Który mech, który mech?
Nowy. Oczywiście, że nowy.
A! Nie miał większą wartość na rynku wtórnym.
Tak jest. Alert boost.
Advanced Powered Armor Support.
A to jest ciekawe z authorization. Jak powiedzą...
Ej, a przypadkiem?
Co?
No.
Jak je powiedzą przez radio, kod autoryzacyjny, to czy nie mogliby autoryzować czegoś innego potem?
A? No.
Ktoś inny, kto to usłyszał? Może ma jakieś zmienne, taki kod rotacyjny jak w tych...
Nie.
Jak w kluczykach od samochodów.
Nie używaj takiego słownictwa w tym let's playu.
Czemu? Którego?
Ewentualnie widzowie się...
Kod rotacyjny czy takie?
Rotacyjny. Rotacyjny. Kod rotacyjny brzmi całkiem strasznie. Widzowie się przestraszyli i uciekną. Tego nerdowskiego bullshitu. O, drugi.
Ale kiedy to część mnie?
Mech!
Tak, mech!
<laughs> Dlaczego mi o nim nie powiedziałeś? O, chyba wybuchł.
Nie wiem. Zabijałem go sobie.
Okej.
Wiesz, jak to przetłumaczyli?
Nie wiem.
No w sumie dobrze. Szybko to już blisko.
Okej. Haha! Tym razem tłumacze wygrali. No i po naszych mechach. Nadal będziemy biec po tej autostradzie? Nie, chyba nie.
Nie, autostrada się rozsypie. Nic z tego nie zostanie, tylko morze krwi.
Tak, i nas... Tak swoją drogą. Ta autostrada cała była nad wodą.
Słucham?
Ta autostrada była cała nad wodą. Tak. Dlaczego ona jest taka zakręcona?
Bo to jest most.
Dlaczego on jest taki zakręcony?
Bo to jest taki most.
Taki zakręcony? O.
Bo taki jest ładny. Jest ciekawszy niż prosty.
Okej. No tak. To oczywiste.
Ratuj mnie proszę. Znowu.
Nie. Nie.
Dzięki.
Spoko. Zawsze do usług. Teraz dostaniesz mechem jeszcze. Nie. Uniknąłeś mecha.
Prawie pominąłem film, bo chciałem płynąć, żeby uniknąć mecha.
If this is part of the plan, then I'd say things are going quite swimmingly.
Badumc.
<laughs> Miałeś ciekawą animację, jak się śmiałeś.
Ja mam samą ciekawą animację.
Ha, ha, ha. <laughs> Ja mam pszenikę jako jedyny.
Właśnie, to mnie zastanawia trochę. Znaczy moje magiczne pociski się nie liczą.
O. Nie wiem. To jest głupie.
No dobra. Jest.
Anyway. 30 minut równo czas premiowany. Nie wiem, to jest czas, który nam doliczy do ogólnego czasu? Nie wiem, o co chodzi z tym.
Nie mam pojęcia.
Może się dowiemy jeszcze kiedyś.
Może odblokujemy nową broń.
Tak, może trzeba będzie przejść po raz drugi grę od nowa. Na czas. Teraz. Będziemy grali na czas.
Tak. Tak. To będzie
Ty, to ma sens, czas premiowany. Jeżeli przejdziesz misję poniżej 30 minut, to coś. Suma częściowa, premia czasowa, okej.
No tak.
Już wiem, co to jest czas premiowany.
Ale nie wiem co. Coś, ale nie wiem co.
Punkty! 8320 dokładnie.
I co z nimi?
Mamy je!
Okej.
Doliczą nam się do poziomu, nie wiem, czy widziałeś, ale na przykład ślizg i ten kopniak z wyskoku odblokowaliśmy.
Okej. A no tak, faktycznie mamy ten.
Tak samo jak regenerację zdrowia i więcej zdrowia.
Mamy umiejętności, to fakt.
Dostajemy buffy z poziomami, levele.
Fantastycznie. Fantastycznie połączenie RPG i FPS-a.
No nie jest połączenie RPG. W RPG możesz chociaż wybrać, jakie perki dostajesz.
<laughs> No dobra, trochę.
To jest połączenie gry na automatów, wiesz, z lat 90.
Z grindem z MMORPG-ów.
<laughs>
Idealnie, idealne połączenie. No dobra.
Anyway.
Czas się pożegnać.
Tak jest.
Żegnam się ja, czyli Mr. X i on, czyli...
Torinbur. I dziękuję wszystkim za uwagę.
Na razie.